Dwudziestu siedmiu uczniów z podstawówek, gimnazjów i szkół średnich wzięło udział w finale konkursu Wiedzy o Polsce, którego organizatorką była poseł Krystyna Poślednia.
Bardziej się cieszę z wypowiedzianych słów tutaj przez uczniów, e, którzy powiedzieli, że konkurs im się podobał, że trafiał do nich, że, e, że był taki, że poziom ich wiedzy, którą mogli tylko jeszcze dodatkowo e, poznać, pozwalał na rozwiązywanie tych testów, które były z ogólnej wiedzy dotyczącej ekologii.
W przyszłym roku, w przyszłym roku spotykamy się w Miłosławiu, tak? Zgodnie z propozycją burmistrza Miłosława i będzie to już konkurs dotyczył trochę innych dziedzin życia, tak?
Zastanawiam się, których dziedzin i prawdopodobnie nie w kolejności, jak zapisane jest w regulaminie, pójdziemy, bo będzie mi się podobał może konkurs historyczny. Jednak gdzieś tam odnosimy się do historii.
Wśród uczniów szkół podstawowych najlepszy okazał się Mikołaj Filipiak z samorządowej dwójki.
Ja uważam, że konkurs był trudny. Najbardziej lubię zadania testowe zamknięte. No, najbardziej, najtrudniejsze dla mnie były zadania otwarte, w których, w których trzeba było coś na, od siebie coś napisać.
Długo, długo przygotowywałaś się do tego konkursu?
E, tak z miesiąc, jed, miesiąc, dwa, tak około.
Najlepszą gimnazjalistką została Monika Kwapik z gimnazjum w Kołaczkowie, a rywalizację szkół średnich wygrał Karol Pętkowski z Z S T I O. Przygotowanie uczniów do konkursu dobrze oceniło jury.
Uczniowie wykazali się dużą wiedzą ekologiczną, wiedzą przyrodniczą, e, odpowiadali na pytania z, właśnie z tych dziedzin. E, Wydaje mi się, że pokazali rzeczywiście dużą znajomość tematu.
W nagrodę uczestnicy pojadą na wycieczkę do Sejmu i Muzeum Powstania Warszawskiego.